Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Dzisiaj, domykając już niejako wątek agentów Tango, chciałbym wam przybliżyć historię kilku agentów Tango oraz mniej więcej w pigułce zarówno w legendach, jak i w kanonie agentów Tango przybliżyć wam dokładnie, jaki był oraz co oznaczał ostatni rozkaz wydany w agentach Tango przez ówczesnego lidera agentów Tango. Zaczynamy. Jeśli będzie się podobać, zostaw kciuka w górę, suba dla zasięgu, udostępnij, zostaw komentarz. To będzie wyjątkowo dłuższy film i dłuższa historia. Zapraszam. Jak wiadomo, zepchnięcie całej historii agentów Tango nie jest proste. Agenci Tango według legend zaczęli się w roku 2012. Według kanonu w 2015 nie ma niestety zapisanych żadnych informacji ani wzmianek oprócz legend. Co do historii agentów Tango po 2012 roku do 2015 roku, wszystko, co jest zapisane do dnia dzisiejszego, jest opisywane od podpisania dokumentów agentów Tango, stworzenia organizacji, czyli od 2015 roku. Dalej, agenci Tango trwali do 2017 roku. W 2018 roku starą erę zakończył rozkaz 66. Ale to już wiecie, ale dobra. Rozkaz 66 spowodował po prostu niemałe zamieszanie. Większość agentów, która zdołała przetrwać czystkę i rozkaz 66, po prostu się ukryła. Ja sam się ukryłem, działając potajemnie wraz z czarną kroplą, krwistą pięścią oraz czarną kicią. No i tam, że tak powiem, agent Szpieg też się w to włączyła, ale no. Czarna wdowa ukryła się i nie wiadomo, co się stało z nią po dziś dzień. De facto agenci Tango, ale wracając, agenci Tango działali potajemnie do roku 2020, kiedy wybuchła epidemia koronawirusa. Większość z agentów wróciła pomóc po prostu robić antidotum i ratować ludzi przed koronawirusem. W 2022 agenci Tango praktycznie w ogóle nie działali, działaliśmy zdalnie, przez to, że była ta, no, kwarantanna ogólnonarodowa była. W 2023 roku po opadnięciu kurzu antywirusa po prostu agenci Tango zaczęli działać. Ściągali nowych ludzi. Starzy odeszli oficjalnie na emeryturę na początku 2024. Ostatnim rozkazem wydanym przeze mnie w Agentach Tango był rozkaz 71, mając na celu odtworzenie struktur agentów Tango w ramach nowych struktur. Ja już się w to nie włączam. Większość starych agentów też poszła już na emeryturę, ale dalej służymy prywatnie. No cóż.
Agenci Tango, miejmy nadzieję, że się odtworzą i znów będą potęgą taką, jaką mieli być. Nigdy agenci Tango nie stworzyli jednolitego szeregu. Zawsze były kłótnie, zawsze były konflikty. Jak potoczą się ich dalsze losy? Poczekamy, zobaczymy. Standardowo, jeśli podobał się film i zamknięcie klamry agentów Tango, zostaw kciuka w górę, suba dla zasięgu, udostępnij i zostaw komentarz. Do zobaczenia. Cześć.